Nie od dziś wiemy, że wielu z nas bardzo często korzysta z Dead Harda, ale czy wiedziałeś, że może mieć on bardzo dużo fajnych zastosowań? Dobranie sobie odpowiedniego buildu, który jest dla ciebie idealny, nie jest wbrew pozorom takie łatwe. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i dziś przedstawię wam najlepsze buildy, dzięki którym sprawisz, że killer straci swoją pewność siebie i skończy awcząc w piwnicy. Build pod wizję. Podczas gry bardzo często nie zwracamy uwagi na to, co dzieje się wokół nas, lecz podczas chase'a wszystkie te informacje są dla nas bardzo ważne. Nie każdy jest w stanie wszystko przewidzieć, ale z pomocą perków Dead Hard, czujność, ostatnia szansa oraz pokrewieństwo, twoja gra stanie się bardziej przejrzysta dla ciebie, a killera wprawi w zakłopotanie. Dead Hard to twoja ostatnia deska ratunku podczas ucieczki przed killerem. Nieraz zapewne stanąłeś w sytuacji bez wyjścia, lecz w tym momencie przychodzi Dead Hard, który pomaga ci się wydostać z potrzasku. Przyjęcie uderzenia nie sprawi, że zostaniesz powalony, ale nałoży on na ciebie efekt głębokiej rany, co w porównaniu do gorzkiej porażki i skończenia na haku nie jest wcale taką złą opcją. Czujność pomoże ci w wypadku, gdy nie wiesz, gdzie znajduje się zabójca, akurat kiedy się lupujecie. Na kilka sekund pozwoli ci dostrzec jego aurę, gdy niszczy palety lub ściany, a ty wtedy zyskasz kilka sekund na ucieczkę w miejsce, gdzie możesz się ukryć. Ostatnia szansa odblokuje ci możliwość dostrzegania obiektów, które pomogą ci w walce z zabójcą, takich jak okna czy palety. Kiedy jesteś podczas pościgu, te dane obiekty podświetlą się na żółto, co da ci znaczną przewagę nad zabójcą oraz możliwość szybkiego znudzenia go gonitwą za tobą. Pokrewieństwo to umiejętność, która aktywuje się po powieszeniu na haku ciebie lub twoich kolegów z drużyny. Dostrzegasz w tym czasie aury innych ocalałych oraz przez pewien okres aurę killera w odległości kilku metrów od haka. Build pod team. Często nasz styl gry jest egoistyczny, zazwyczaj gramy z perkami, które pomagają tylko nam, ale z pomocą tych perków będziemy bardziej przydatni dla całego teamu, nawet nic nie robiąc. Boon, krąg uzdrowienia, wykaż się, damy radę oraz oczywiście nieśmiertelny Dead Hard. Z tym buildem będzie ci się o wiele łatwiej grało, szczególnie na solo kolejce. Boon, krąg uzdrowienia to perk, który aktywuje się wówczas, gdy pobłogosławisz totem i sprawia, że w odległości 24 metrów od magicznego totemu możesz leczyć siebie i twoich kolegów z drużyny o wiele szybciej. A dodatkowo wszyscy mogą korzystać z tej umiejętności. Wykaż się pozwoli ci szybciej pracować nad generatorami. Kiedy pracujesz przy generatorze z tym perkiem razem z innym ocalałym, to umiejętność aktywuje się, a wy nie dostaniecie kary minus 15% do naprawy generatora. Jest to bardzo pomocne przy last genie, gdy killer kampi twojego kolegę i możecie szybko skończyć gena i pójść mu pomóc. No i przy okazji dostajesz dodatkowe punkty za kręcenie genów w kooperacji. Zdecydowanie mecz będzie łatwiejszy z perkiem Damy Radę. Po ściągnięciu kolegi z drużyny otrzymujesz bonus w postaci szybszego leczenia na parę sekund. Pomaga to przy tunelujących killerach, ponieważ możecie się szybko wyleczyć i uciec. No i oczywiście na miejscu czwartym Dead Hard, który opisywałam wam już przy pierwszym buildzie. Build bohatera. Kiedy chcesz poczuć się jak superbohater, jest to idealne połączenie perków dla ciebie. Pewnie spytasz, jakie? Strażnik duszy, ludzki zapał, nieoficjalnie oraz oczywiście Dead Hard. Każdy ten perk daje ci efekt wytrzymałości, co pomoże ci wkurzyć killera, a ten ze złości nawet i zdecykuje, dając ci i twoim teammateom łatwego wina. Strażnik duszy pozwoli ci po podniesieniu ze stanu agonii otrzymać kilka sekund efektu wytrzymałości. Jest to bardzo użyteczne, w szczególności na slagujących killerów. Poza tym ten perk daje ci możliwość wstania, kiedy już raz ktoś podniósł cię ze stanu agonii, wtedy działa na ciebie jego klątwa.
Ludzki zapał to bardzo teamowy perk. Kiedy przyjmujesz 3 hity ochronne, to niczym się już nie martw. Otrzymujesz status wytrzymałości, który trwa tak długo, aż killer spróbuje cię uderzyć. Jest to bardzo pomocne, kiedy macie w meczu tunelującego killera, możesz wtedy przyjmować hity obronne, a twoi teammatesi uciekną od niego. Nieoficjalnie to perk, który podbił serca surwów w obecnej mecie. Gdy boisz się tunnelingu, jest to idealny perk dla ciebie. Pewnie spytasz dlaczego. A to dlatego, że masz 90 sekund wytrzymałości. Poza tym będziesz miał wyciszone swoje jęki i twoja aura zostanie ukryta przed killerem. Jest to idealny zamiennik żelaznej woli, która dostała nerfa i znacznie lepszy wybór niż perk ostateczny cios. No i oczywiście na miejscu czwartym wcześniej wspomniany Dead Hard. Dajcie mi koniecznie znać, czy próbowaliście któregoś z tych buildów, albo którego na pewno spróbujecie w swojej rozgrywce. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu surwy górą. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Na razie i cześć!